Witam serdecznie. Dzisiaj tytuł UNDERCREWED autorstwa Davida Strachan i Dex Camino. Ta dwójka przygotowała właśnie tą grę. Jest to tytuł, który ma w założeniu przypominać nieco osławione F L T, czyli Faster Than Light. I tutaj jest pewna modyfikacja, mianowicie tutaj nie rządzimy sami statkiem, którym podróżujemy, natomiast można to robić w grupie. I co ciekawsze, ta gra posiada także możliwość gry w kooperacji. I przede wszystkim najlepszą opcją, która tutaj jest, jest Remote Play Together, czyli wystarczy, żeby jedna osoba miała tą grę, a reszta może się do niej dołączyć, nie posiadając kolejnej kopii. O co tu chodzi? Mamy do przejścia szereg plansz, z tego co się dowiedziałem od autora będzie ich sumarycznie około jedenastu i będzie także tryb survival. Tutaj każda z tych planet ma jakieś szczególne właściwości i musimy po prostu się do nich dostosować i rzecz jasna przejść. Dla przykładu Polara, którą wybrałem, ma tutaj strasznie zimne warunki. Tak więc statek, który sobie zbudujemy, ja tu nie będę grał, tylko pokażę. Mamy tutaj do wyboru kilka statków, one się nieco różnią parametrami. Tutaj mamy parametry, tutaj mamy ich parametry, dla przykładu ilość punktów życia, energia, odzyskiwanie energii, prędkość tego statku oraz prędkość obrotu. To jest chyba dosyć ważne. I teraz, jeżeli właśnie sobie wybierzemy, to te statki, jak już mówiłem, mają różne parametry, ale mają też różny układ pomieszczeń. A od czego to zależy i do czego jest to w ogóle potrzebne? Te systemy, które tutaj możemy wrzucić, one działają na tej zasadzie, że tutaj w trakcie gry mamy cztery osoby. Mogę grać sam, wtedy te trzy dodatkowe osoby są sterowane przez komputer, ale możemy także grać wspólnie z przyjaciółmi. I wtedy te postaci są przez nich sterowane, oni nimi zawiadują i wtedy można się rzecz jasna dogadać. Łatwiej się tutaj gra niż samemu, ponieważ jak to ludzie możemy się po prostu dogadać, umówić i w jakiś sposób przeciwdziałać atakowi wrogów. Natomiast jeśli zdajemy się tutaj na komputer, to jest troszeczkę trudniej, ponieważ tak naprawdę nie zawsze robi to, co chcemy. Jeszcze nim zacznę grę, ja tu jeszcze wrócę do menu. W menu jest taka opcja jak szkolenie A I, czyli sztucznej inteligencji. I tutaj mam różne parametry, dla przykładu, żeby oni się koncentrowali na uszkodzeniu kadłuba, na odzyskiwaniu energii przez statek, na zadawanie mm, obrażeń dla pokoi, ilość własnego życia, żywotność załogi i tak dalej. Te parametry możemy w jakiś sposób tutaj sterować, dla przykładu agresywny, niszczyciel, ob-, obrona, czy tam tryb obronny, ale możemy też oczywiście ręcznie tymi suwakami przesuwać. Tak więc jak dla przykładu mnie nieco denerwowało, że oni mi tym statkiem ruszają, bo ja na przykład wolałem się bronić stacjonarnie, ustawiać osłony i tym podobnie, no to wtedy trzeba by dla przykładu zmniejszyć ten parametr i wtedy już nie będą latać, albo też dać na maksa, żeby oni jednak się poruszali, bo wtedy też wróg ma troszeczkę trudniej nas trafić I jeżeli wróg do nas strzela, to my wtedy możemy się nieco inaczej poruszać. Jeśli chodzi o ustawienie sterowania, to można grać zarówno padem, jak i też z klawiatury. Oczywiście, jeżeli gramy z kimś, to chyba wygodniej gra się padem, szczególnie w kilka osób. Natomiast można to też rozłożyć na klawiaturę. Jeżeli gramy w kilka osób, to można z takich układów oczywiście skorzystać. No to teraz przejdźmy może przykładową misję. Polara to już mówiłem. Tutaj mamy sytuację, kiedy lecimy przez system, który jest bardzo, bardzo zimny. I musimy sobie dostosować statek tak, by właściwie się bronić. Tutaj na przykład jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem pomieszczeń. Jeżeli sobie wybierzemy inny statek, to ten ma ich już nie osiem, ale tu mamy sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, aż czternaście. Z tym, że oczywiście, jak już mówiłem, można grać maksymalnie we cztery osoby, raczej to zawsze są cztery osoby. Natomiast tylko te pomieszczenia działają, które aktywujemy, bo to można wejść i są pomieszczenia, które możemy włączyć, one są na stałe włączone. Na przykładu tutaj jest Auto Shield, jak i też są pomieszczenia obsługiwane ręcznie. Dla przykładu, jeżeli ja sobie tutaj wrzucę tego shielda, to teraz w zależności od tego, w którym ja miejscu się ustawię tego pomieszczenia, to tutaj w tym, dla przykładu, jeżeli ustawię się w tym rogu, dla przykładu ta część statku będzie wtedy broniona. Jeżeli się przemieszczę tutaj, to ta część jest broniona, ale natomiast ta nie. Natomiast taka auto shield powoduje, że statek wokół jest broniony, czyli mamy taką osłonę, która jest wokół statku, nie tylko skoncentrowana w jakimś miejscu. Ale jak sobie porównamy, to tu jest ilość życia osłony dwa, a tu jest ilość życia cztery. Tutaj odnawianie się jest dosyć szybkie, bo cztery, a tu odnawianie już jest troszeczkę wolniejsze, bo tylko jeden punkcik. No i rozmiar tarczy ta, ta akurat sięga wokół statku, a ta tylko <clears throat> w trzech punktach, które my tutaj ustawimy, po prostu umieszczając się w danym tutaj miejscu tej osłony. Podobnie też z działkami. Jeżeli staniemy tutaj, to te działko będzie po prostu siekać akurat w tym kierunku. To wszystko też zależy od tego, jak grają przeciwnicy. Natomiast tak, tu są wymagania, które musimy spełnić, by podjąć się tej misji, czyli tak, musimy mieć mostek, musimy mieć broń, która strzela amunicją, ponieważ to są dwa typy broni, oraz musimy wypełnić te właściwe pokoje. Czyli tak, jeżeli sobie ustawimy na przykład sterowanie statkiem tutaj, to mamy wtedy, że spadnie nam to. Jest shell guns, to są różne typy broni, na przykład podwójny strzał i tam jest po prawej stronie pokazane, jak to działa. I one też mają różne zasięgi, te, te bronie. Tu jest strzelanie jakby z rakiet, z działek. Tutaj jest shotgun, który jest dobry na bliskie odległości, ale niestety na dalekie już nie za bardzo. A tutaj mamy jakieś wystrzeliwane rakiety, które lecą mniej więcej w tym kierunku, którym wystrzelimy, tylko jak widać mają dosyć, dosyć duży rozrzut. A tutaj jest shine shot, który strzela mniej więcej prosto, za to szybko i daleko.
I przyspiesza, im dłużej strzelamy. No i teraz tak, te bronie wymagają dorzucenia amunicji, a zatem jeżeli sobie wrzucimy dla przykładu, ja z tego zawsze strzelałem, i do tego też muszę mieć amunicję, czyli dla przykładu amunicja będzie w tym miejscu. To oznacza, że jeżeli ja teraz chcę dojść do statku, tutaj do tego mostka i nim sterować, to muszę przejść przez te pomieszczenia. Amunicję, jeśli mam tutaj, no to tak naprawdę teraz, jeśli chodzi o broń, powinienem ją mniej więcej rozkładać tak, żeby było blisko, jeśli właśnie chodzi o ładowanie jej. Czyli tu mam jedną, no to teraz też drugą dla przykładu double shot wrzucimy w to miejsce. I teraz z tego składu można nosić zarówno tutaj, jak i tutaj. Natomiast tak, tu jest mostek, co by tu jeszcze dorzucić? Musimy mieć też mm, pomieszczenie, które jest właśnie dedykowane tej misji. Czyli tutaj, jeżeli lecimy przez ten bardzo, bardzo zimny jakby teren, to musimy mieć taki grzejnik. Ten grzejnik był gdzieś chyba na początku. Tu jest heater. I dla przykładu ja sobie ten grzejnik wrzucę tutaj. Ja będę tym miejscem dla przykładu zarządzał, tak? Komputer niech sobie tam lata i będę obsługiwał zarówno grzejnik, jak i coś jeszcze. Co my tu jeszcze mamy? Mamy możliwość włączenia zadawania większych obrażeń i to sobie wrzucę dla przykładu tutaj. To jest Holographic Medic, który powoduje, że jedno, tutaj stąd wychodzi taki jakby medyk i on leczy wszystkich tych członków załogi, którzy odnieśli obrażenia. Tutaj mamy wybór pomiędzy typem dronów naprawczy, albo taki jeden, który rusza się pomiędzy tutaj pokojami i naprawia, z tym, że tu jest ważny ten właśnie cooldown rate, czyli czas, jaki musimy odczekać, żeby on na nowo mógł zostać użyty. Natomiast te, jak widać, dwa wypuszcza takie robociki, ale one się dosyć wolno regenerują. Tak więc ja sobie wrzucę, a może nawet dwa. Tak, to mam, to mam. Hmm. Teraz tak, tryb energii. Możemy włączyć i to będzie wtedy używane na stałe, ale też możemy mieć taką y, aktywowaną jakby ręcznie, czyli ja muszę przez to przejść. Ja to sobie wrzucę może gdzieś tutaj, bo tego za często nie będę używał. Natomiast najważniejsze dla mnie, ja wolę, czy tam ja raczej lubię tego shielda używać. Także ja będę tutaj stał i będę obsługiwał shielda, ewentualnie kierując się tutaj ku tym właśnie pomieszczeniom, a komputer będzie strzelał. Dałem już dwa działka. To były działka, które wymagają amunicji, ale są też działa laserowe, które amunicji nie wymagają, natomiast opierają się na energii. Tak więc laser, jest railgun i jest railgun fast, czyli strzelające szybko. Czego zawsze używałem? Tego zawsze używałem i komputer też lubi, gdy widziałem tego używać. Laser beam, czyli użyjemy tak mniej więcej tutaj. To może jeszcze jedno railgun fast. Oni bez problemu trafiają we wroga, ja to różnie mogę mieć z tym problemy. No i to mniej więcej tyle. Oczywiście to można wszystko sobie wybierać, to jest dosyć dużo statków, dosyć dużo układów. Mój ludzik jest niebieski.
No, ten włączył damage up, tak więc czekamy w tej chwili. Tu widać, gdzie ja się przemieszczę, tam się ta tarcza ustawia. No, jest z tej strony wróg. Czy ja będę musiał się tak przemieszczać, żeby on mnie nie mógł trafić? No i tu czasami jest problem, jeżeli wróg nadciąga z kilku stron, a ty możesz go z jednej się bronić, ale to jest w sumie dosyć dobre. Tylko to najlepiej byłoby, gdyby dla przykładu ktoś jeszcze obsługiwał statek. Wtedy mógłby odlecieć i ustawić się tak, żeby wróg nie mógł nas trafić. Czyli dla przykładu na, na drugi bok, tak? Tak, żeby mieć dwóch przeciwników po jednej stronie i żeby oni walili w tarczę. Zamarzam, czyli muszę teraz przejść tutaj. To jest ten wskaźnik zamrożenia. Chwilę trzeba postać w tym pomieszczeniu, można już dalej zasuwać. Tutaj jeżeli spada żywotność załogi, to wtedy ten pasek jakby się kurczy. O, teraz widać, że ktoś tam się przemieszcza. Tylko ja też muszę na to uważać i reagować, ponieważ oni czasami przeszkadzają. Także trzeba już dostosować tą politykę właśnie, jeśli chodzi o typ walki, dobierając właśnie tamte parametry, które były wcześniej tam pokazane. No, troszkę mnie tu widzę gość uszkodził. Zaraz będę musiał także ogrzać nieco swój statek. Dobra, zginął. Dogrzewam. A, jeszcze jeden jest, kurczę. Ja niestety się nie zdążyłem obronić. Dobra, ale oberwę kawałek. Problem jest tak, że jeżeli oni tutaj parkują mi tu w środku, wlatują tam, gdzie ja osłon nie mam. I to jest właśnie wkurzające czasami, jeśli chodzi o komputer. Bo gdyby to grał człowiek, to jednak można by inaczej to ustawić. Tak więc ta gra jest bardzo fajna, jeśli chodzi o takie współzawodnictwo, znaczy nie tyle współzawodnictwo, bo to jest gra taka kooperacyjna. Jeżeli gram z przyjaciółmi. Bo tak samemu to tak powiem ci, że, że troszeczkę jest nieco nudno. No, teraz tak, mam dwóch gości, tak więc ciężko powiedzieć, gdzie to się ustawić, z której strony. Natomiast gdybyśmy mieli inteligentnego pilota, to oczywiście można by się jakoś ustawić tak, żeby mieć dwóch po jednej stronie. Natomiast teraz, ponieważ mam osłony, to jakoś idzie przed tym bronić. No i teraz jest kłopot, bo ten mi tu wlazł, ale już został ubity. Tak więc teraz ten. Tutaj mamy założenia misji. O, moment, bo już chyba się mrożę dosyć. Jak widać, komputer też czasami dosyć aktywnie działa i potrafi nas bronić. Ale najczęściej włazi nie tam, gdzie byśmy chcieli. Tak więc tu musimy przez pięćdziesiąt sekund być poniżej sześćdziesięciu procent, jeśli właśnie chodzi o zamrażanie. No i musi, musimy też mm, przedostać się do każdego pomieszczenia. Tak jeszcze nie wszędzie. Tu mogę sobie odnowić energię. W którym pomieszczeniu jeszcze nas nie było. Medyka odpalimy, bo ktoś tam dostał. Za krótko stałem. Dobra, wyjechały te naprawcze. dwanaście na czternaście. Jeszcze jakieś pomieszczenia zostały, w których nikt nie był.
Tak więc to już za chwilę. I musimy tutaj kilka takich właśnie fal przeciwników przeżyć. Dwa, to się jeszcze odnawia, to ja na razie uruchomię to. szesnaście energii odzyskałem. Dobra, wyjechał robot naprawczy. O, leci, zdążę. Problem jest taki, że jak oni wlecą do środka tutaj, to się ciężko przed nimi bronić. Walka z ludźmi wygląda znacznie ciekawiej. Grałem to, w to akurat z Bad Bloyem i nawet fajnie się w to gra. Bo samemu to jest tak troszeczkę, że tak powiem, yy, nudno i czasami potrafi ten komputer wkurzać, ponieważ on się niekiedy przemieszcza nie do końca tam, gdzie my byśmy chcieli. O, teraz z tej strony walą. No, no jak widać, tutaj trzeba mieć po prostu głowę obróconą we wszystkich kierunkach, bo nie wiadomo, z której strony będą naparzać. Jak komputer wlatuje za ekran, to się właśnie taki kształt pojawia, więc można mniej więcej się domyślać, z której strony nadejdzie strzał. No i też jeżeli grałoby się z kimś, to można by skoncentrować swój ogień na jakimś jednym statku, a nie jak tutaj po prostu oni naparzają losowo do każdego z nich. Tak naprawdę nie wiadomo, gdzie się teraz ustawić. Dobrze, to weźmy te trzy akurat. Te trzy miejscówki. Ten skasowany, więc teraz tego trzeba by blokować. Rozwalony. No i ja tu niepotrzebnie odszedłem. No, mrozi się. Aj, tutaj atakują, ale ani z jednej, ani z drugiej strony tego nie przyblokowałem. Pancerz nie da się go odnowić, więc trzeba niestety się dobrze bronić. No i jak już mówiłem, to może być problem, jeżeli gramy z komputerem. Znacznie ciekawsza rozrywka jest z ludźmi. Dobrze, tamten coś tam naprawia. Z tej strony lecą. Czasami są takie mocniejsze statki jak te i tutaj trzeba już się nieco namęczyć, żeby je rozwalić. No, ten akurat dobrze leci. Wygląda to, że już skończyli swoją podróż. No, ponieważ ja operuję osłonami, to jeszcze jakoś to idzie. Jeszcze któreś pomieszczenie nie było aktywne. Nie wiem, czy to ja muszę przejść, czy komputer? Teraz zobaczymy, ja się przez wszystkie przebiegnę. Myślę, że oni sobie poradzą. dwanaście, to jeszcze te dwa.
trzynaście. To akurat to jest aktywowane w ten sposób, że musimy przebiec wokół. Dobrze, siedem energii. No, tak jak widać, jest dosyć słaby, jeśli chodzi o zasięg, ale ma dosyć duży wygar. Rozwalony koleś. Wszyscy wyleczeni, więc to nawet niepotrzebnie wchodzę. No i jest. Misja została ukończona, z tym, że to jest dosyć prosta misja, bo to była chyba druga z kolei Polara. Natomiast tutaj poległem, tutaj poległem. Tutaj chyba raz powtarzałem. Tak więc one się nieco między sobą różnią, różnią się tu przeciwnikami, których napotykamy i też między innymi mamy tutaj <clears throat> różnicę, jeśli chodzi o uzbrojenie i te dodatkowe jakby elementy, których musimy użyć. Tutaj mamy wrogów, którzy się ukrywają, więc mniej więcej trzeba patrzeć, gdzie oni są i tak się ustawiać i też w pewien stopień, w pewnym stopniu domyślać się, w którym oni kierunku mogą się przemieścić. Tak więc czasami komputer tutaj znacznie, znacznie utrudnia. No, a my niestety musimy w jakiś sposób reagować. Tak więc, jak już mówiłem, walka z przyjaciółmi, z kolegami jest bardzo fajna i ten lokalny multiplayer jest rozciągnięty i nawet jako tako działa, tylko to rzecz jasna zależy od tego, jakie mamy łącze, bo mniej więcej na tym to działa. Ja myślę, że jeszcze zrobię oddzielny odcinek odnośnie Steam Remote Playa oraz Parseca, który jest takim odpowiednikiem, z tym, że te mechanizmy działają na nieco innej zasadzie. Tak więc to jest mniej więcej tyle o tej grze. Tu jest jeszcze <clears throat> coś takiego jak upgrade'y, z tym, że te upgrade'y jeszcze nie są aktywne i ja to pokażę może na, na stronie Steamowej. Tak więc to jest strona Steam gry i tutaj jak widać oceny są mieszane, ale to się właśnie głównie wiąże z tym, że ludzie nie za bardzo wiedzą, jak co grać. No, jak już mówiłem, tutaj są upgrade'y i jeśli chodzi o te upgrade'y, to to nie było pokazane. Tu mamy różne przykłady walk. To mamy tutaj możliwość w różny sposób właśnie ulepszać, czy to kapitana, czy też systemy inżynieryjne, osłony medyczne oraz broń, z tym, że nie jest to obecne w grze. Autor mówi, że to było obecne, ale on wyłączył to, ponieważ to w pewien sposób nieco jeszcze graczy konfudowało. Oni nie za bardzo wiedzieli, co można z tym zrobić i jak to obsługiwać. Tak więc ta gra jest, to jest jeszcze wczesny dostęp i ona się jeszcze rozwija. Jeśli chodzi o upgrade'y, które gra posiada, czyli aktualizacje, to jak widać, to jest dwudziestego pierwszego lutego, osiemnastego lutego. Gra jest co jakiś czas pchana do przodu i dodawane są nowe treści. No, tak więc jeszcze trochę czasu minie, nim ona zostanie ukończona. Z tym, że jak już mówiłem, ta gra, jeśli chodzi o moją ocenę, to jest taka sobie, jeśli chodzi o grę samemu, a jest nieco lepsza, jeśli chodzi o rozgrywkę w multiplayerze. Z tym, że tutaj nieco mnie denerwuje ten sposób, który mamy rozgrywki, ponieważ mamy jakby takie oddzielne misje. Natomiast jeśli właśnie chodzi o taką grę z przyjaciółmi, to tutaj bardziej pasowałby właśnie ten tryb survival, który tam jest, ale który jeszcze nie jest obecny, ponieważ wtedy mielibyśmy taką jakby jedną podróż, rozwijanie naszych zawodników, znaczy naszych postaci, nie zawodników, tych tutaj członków załogi i wtedy ta gra bardziej by się zbliżyła właśnie do F L C. Tu też mamy takie sytuacje, że nas atakują, też mamy abordaż i musimy mieć jeden właśnie z takich klocków, który powoduje, że wysyłane są jednostki, które walczą z przeciwnikiem. Tak więc to tyle odnośnie tej gry. A ja jestem ciekawy waszej opinii odnośnie tego, czy taka forma recenzji jest dla was lepsza. Te poprzednie były nagrywane na podstawie recenzji, którą ja wcześniej pisałem, którą później czytałem. Tam jest troszkę inny odbiór tego, natomiast tutaj macie tekst mówiony na bieżąco, bez można powiedzieć żadnego przygotowania. Tak więc jestem ciekawy waszej opinii, która z tych dwóch opcji jest dla was bardziej przyjazna w odbiorze. Gra dostępna jest na Steam w kwocie czterdziestu czterech złotych. Zakupić ją można jedynie na Steam. Jak widać, miesiąc temu miała najniższą cenę, czyli około trzydziestu pięciu złotych. Natomiast jeżeli spojrzymy na historię cen, to co jakiś czas ta gra jeszcze spada. Czy polecam zakup? Nie za bardzo. Chyba że, no właśnie, to jest bardzo ważne, zamierzasz grać z przyjaciółmi. Wtedy jest to już znacznie ciekawsza opcja. Natomiast jeżeli gramy jednym graczem, to ta gra już nie jest tak wciągająca. No i też trzeba pamiętać o tym, że jest to gra wczesnego dostępu, tak więc ona nadal jest rozwijana i to jeszcze nie jest finalna wersja tego produktu. Jeśli chodzi o How Long to Beat, to jeszcze nikt tej gry nie przeszedł, no, ponieważ ona jeszcze nie jest skończona, tam nie wszystkie misje są jeszcze dostępne. Tak więc tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość. Jeśli natomiast mowa o zajmowanym miejscu, to ona po instalacji zajmuje około pięćset trzydzieści sześć megabajtów. A to, jeśli chodzi o ilość ściągniętych danych, sprowadza się do czterystu osiemdziesięciu sześciu megabajtów, które trzeba pobrać. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji.